Marcin Dorociński, Widzew Łódź. Witam Państwa na briefingu przed meczem 22. kolejki PKO BP Ekstraklasy pomiędzy Legią Warszawa a Widzewem Łódź. Spotkanie jest zaplanowane na piątek, 24 lutego, godzina 20:30, stadion przy ulicy Łazienkowskiej. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym właśnie meczu. Tradycyjnie wraz ze mną jest trener pierwszej drużyny Janusz Niedźwiedź oraz kapitan zespołu Patryk Stępiński.
Dzień dobry.
Na wstępie do Waszej dyspozycji będzie trener Janusz Niedźwiedź. Proszę o pytania do niego. Proszę zarazem również o przedstawienie się i podanie redakcji, jaką reprezentujecie.
Dzień dobry trenerze, Robert Fiećko, Telewizja To ja. Ja takie trochę prywatne pytanie, czy czuje pan taką satysfakcję, że jest pan w ten weekend na ustach no niemal całej Polski, tak? No bo to klasyk, bo to taki mecz, który rozpala całą piłkarską Polskę.
Kompletnie nie odbieram, że ja jestem na ustach. Myślę, że ten mecz jest na ustach, bo jest to klasyk i
No ale pan jest jednym z dyrygentów.
znamy historię. Tak, oczywiście. No, myślę, że my trenerzy, tak samo jak piłkarze, wszyscy czekają na takie mecze i tutaj nie ma co od tego odchodzić, że to jest mecz że to nie jest mecz jak każdy inny, że to są mecze z bogatą historią, z taką otoczką, którą myślę wszyscy marzą, żeby w takim meczu zagrać.
W poprzedniej rundzie z taką nieśmiałością, tak ja to widzę, Widzew przystępował do tego meczu z Legią. Czy teraz jest inaczej, czy teraz jesteście już bardziej pewni swego?
Myślę, że jesteśmy na pewno dojrzalsi, zrobiliśmy swoje kroki, które chcieliśmy zrobić. Na pewno tych meczów w Ekstraklasie już mamy więcej, dlatego też ta świadomość nasza jest większa. Pół roku temu się nie udało. Natomiast w piątek jest kolejny mecz i kolejny rozdział tej historii.
Tutaj rozmawialiście panowie przed chwilą o datach i no czas chyba zmienić te niekorzystne statystyki.
No tak, rozmawialiśmy, bo jeszcze w XX wieku 25 lat Widzew nie przegrał meczu ligowego u siebie z Legią. Trzykrotnie wygrał na Łazienkowskiej, dwukrotnie te mecze mocno przyczyniły się do tego, że Widzew zdobył Mistrzostwo Polski. W XXI wieku ta statystyka jest dla nas brutalna, bo nie wygraliśmy jeszcze, natomiast to jest już nowa historia, my chcemy napisać nową historię i czas zmienić ten bieg.
Co trzeba zneutralizować w zespole Legii, żeby przywieźć z Warszawy komplet punktów?
Jest kilka elementów oczywiście, ale myślę, że najważniejsze to, żebyśmy my jako zespół w każdym elemencie funkcjonowali tak, jak sobie zakładamy, tak jak chcemy zagrać i tam na pewno nie będziemy czekać na to, co zrobi Legia, tylko chcemy świadomi swojej wartości i siły pojechać i grać na swoich zasadach.
Josue jest znany z tego, że lubi prowokować, lubi zaczepiać piłkarzy na boisku. Czy uczula pan swoich zawodników, żeby na to nie zwracali uwagi, żeby nie dali się sprowokować?
Myślę, że jutro utrzymanie tego poziomu koncentracji będzie też jednym z czynników prowadzących do zwycięstwa, bo będzie komplet, to co na to myślę, że wszyscy czekają i każdy chce grać przy komplecie kibiców. My też co drugi tydzień gramy przy komplecie u nas, więc jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jest głośno, że jest bardzo dużo ludzi, dlatego kluczowe dla nas to oczywiście utrzymanie tego skupienia i nie zajmowanie się niczym innym niż tylko tym, żeby wykonywać swoją robotę jak najlepiej.
To ja zapytam z drugiej strony, jak zagrać musi Widzew, żeby zdobyć 3 punkty?
Tak jak powiedziałem, na swoich zasadach my gramy w określony sposób i chcemy to kontynuować. Nie zmienia nic, jeśli chodzi w naszym postrzeganiu czy myśleniu, że jedziemy na Legię, że będzie komplet. To jest kolejny mecz, w którym są do wygrania 3 punkty. Oczywiście wiemy, że jest to klasyk, że jest to historia tych meczów jest bardzo bogata, ale ten mecz jest również o 3 punkty i pojedziemy pełni nadziei, optymizmu, ale też wiary we własne umiejętności.
To na koniec ode mnie, czy zwracacie uwagę na, dochodzą sygnały ze stołecznego zespołu, że tam są jakieś problemy zdrowotne, kartki, czy to was jakoś zajmuje, czy myślicie tylko o sobie?
No nie, no oczywiście patrzymy, co się dzieje u przeciwnika. Wiemy, kto nie będzie grał, przynajmniej z doniesień medialnych. Oczywiście, jeśli chodzi o żółte kartki, to wszyscy wiedzą, że nie będzie w tym meczu Ślisza. Dlatego to jest tak, że Legia ma zmienników i ci teraz zmiennicy będą zastępować tą grupę, która grała wcześniej, ale no, każdy ma swoje jakieś problemy, a my to traktujemy jako wyzwanie i tak do tego podchodzimy.
Piotr Galiński, Telewizja Polska. Panie trenerze, pana zdaniem jak gra Legia wiosną? Czy to jest taki przekonywujący sposób gry? Czy ma już swój styl? Czy jednak tej drużynie coś brakuje jeszcze?
Ma swój styl, na pewno jest zespołem dojrzalszym taktycznie. Widać, też zmienili ustawienie, też zmienili strukturę, jeśli chodzi o zespół. Natomiast też momenty są, gdzie grają nierówno i nawet przykład w meczu z Koroną, gdzie wydawało się, że mają wszystko pod kontrolą, nagle kilkanaście czy kilkadziesiąt minut mogło obrócić to spotkanie zupełnie o 180 stopni, dlatego mają swoje mocne strony, ale mają też swoje dolegliwości, które my chcemy wykorzystać.
A upatruje pan też szansę Widzewa w tym, że właśnie gracie na wyjeździe, gracie na Łazienkowskiej, bo już pokazały drużyny, pokazała Cracovia, która zremisowała, Miedź Legnica, która minimalnie przegrała, że rzeczywiście tam można pograć w piłkę i można sprawić niespodziankę.
No my jesteśmy przekonani o swojej sile, wartości. Też ostatnie mecze, 5 meczów bez porażki, 11 czystych kont, to też nie jest przypadek. Nie można powiedzieć po 21 kolejce, że jesteśmy przypadkowo na czwartym miejscu, że mamy takie statystyki, więc jesteśmy mocnym zespołem i świadomi tego jedziemy do Warszawy. Można oczywiście z Legią wygrać i chcemy to jutro zrobić.
To jeszcze zapytam, można spodziewać się jakichś delikatnych może roszad w składzie Widzewa na ten mecz?
No, oczywiście, że można się spodziewać. Mamy jeszcze jedną jednostkę treningową dzisiaj, więc decyzje tak naprawdę jutro rano zapadną, kto pojedzie też z nami w tej dwudziestce, kto wyjdzie w podstawowym składzie. Zawodnicy oczywiście najpierw jako pierwsi dowiedzą się, kto to będzie.
To jeszcze jedno pytanie na zakończenie. Wczoraj zamknęło się okno transferowe. Nie żałuje pan, że Widzewowi nie udało się pozyskać jakiegoś jeszcze piłkarza, choćby napastnika?
Już niczego nie żałuję. Dzisiaj nasze myśli są przy piątkowym meczu i przy tym, że chcemy jutro wygrać dla nas i dla naszych kibiców.
Dzień dobry, Mariusz Maciek, Widzew 24, Widzew Tomy. Może jeszcze pociągnę temat pytania. Co z Patrykiem Lipskim i Wasylem Litwinienko? Jaki ich status jest w tym momencie? No, wiemy, że byli na liście. No i Norman Hansen, ale wydaje mi się, że tutaj sprawa jest jasna.
Norman z nami zostaje, zresztą myślę, że widzicie, jeśli wchodzi w meczach, to tutaj się dla nas nic nie zmienia. Zawodnik został, miał mieć możliwość tego, żeby może w innym miejscu mieć więcej minut, natomiast Norman został, wygląda dobrze na treningach, jest brany pod uwagę i tutaj sytuacja jest jasna. Jeśli chodzi o Wasyla, to nie mamy tutaj żadnych informacji, żeby Wasyl od nas miał odejść. Jeśli chodzi o Patryka, to też takich informacji do tej pory nie dostałem. Wczoraj się zamknęło okienko, więc temat jest pewnie zamknięty.
Rozumiem, że nie ma więcej pytań do trenera. W takim razie przechodzimy do drugiej części naszego spotkania. Do waszej dyspozycji będzie kapitan drużyny Patryk Stępiński. Chwilka na przegrupowanie mikrofonów. Bardzo proszę.
Jeszcze raz Robert Fiećko, Telewizja To Ja. Patryk, czy czujecie jakby moc tego, czy wagę tego spotkania? No wiadomo, to tylko 3 punkty, ale z drugiej strony no wiadomo, że to jest spotkanie prestiżowe.
No na pewno, jeżeli chodzi tutaj o zawodników szatni, to każdy ma świadomość tego, że to jest ważny mecz tutaj dla całego klubu, dla rzeszy kibiców, którzy pamiętają jeszcze te potyczki z lat 90. Oczywiście my wychodząc na to spotkanie musimy pamiętać też o tym, że to spotkanie będzie miało duże napięcie, nie tylko na trybunach, ale także na boisku i tutaj nawet jak było wcześniejsze pytanie, no to na pewno te emocje i koncentracja będą jednymi z kluczowych tutaj elementów do tego, żeby z Legią u nich na stadionie wygrać. Tak samo jak tutaj gdzieś padło wcześniej pytanie, czy stwierdzenie, że inne zespoły tam jechały i gdzieś były w stanie tą rywalizację z nimi podnieść, także my też jesteśmy tutaj przekonani o tym, że jesteśmy tam w stanie wygrać w tym spotkaniu.
A czy obcokrajowcom, którzy są w Widzewie, mówicie o tym, że to klasyk, że to taki grand derby w polskie Grand Derby?
No teraz mamy czasy social mediów, także przez cały tydzień, przez ostatnie 2 tygodnie jest tyle gdzieś informacji, czy to na Twitterze, czy na innych mediach, że oni na pewno z tego korzystają, wyświetla im się to, także gdzieś jeżeli chodzi tutaj o szatnię, no to na pewno jutro wychodząc na boisko, czy wchodząc z ławki, każdy zawodnik będzie miał świadomość tego, jakie to jest tutaj spotkanie dla całego widzewskiego środowiska.
A powiedz mi, czy ta bramka strzelona teraz w tym ostatnim meczu, w tych ostatnich sekundach spotkania dała wam jeszcze takiego pozytywnego kopa, jeszcze jakby umocniła waszą wiarę w to, że jesteście naprawdę mocnym zespołem?
No tak, gdzieś od dłuższego czasu tych meczów nie przegrywamy. Ostatnie zwycięstwo przed Śląskiem to był ostatni mecz w poprzedniej rundzie, czyli Korona. Gdzieś na pewno potrzebne było nam to zwycięstwo, bo tak jak powiedziałem, gdzieś tych meczów nie przegrywaliśmy, ale też tych meczów w tej rundzie do tej pory nie wygrywaliśmy. Zawsze czegoś tam, żeby postawić tą kropkę nad i brakowało i na pewno gdzieś ta bramka tak samo w samej końcówce to jest zawsze, zawsze motywujące, napędza jeszcze na następny tydzień, żeby jeszcze tą pracę na treningach w lepszej atmosferze szczególnie wykonywać, no bo to jest oczywiste, że jeżeli idzie wszystko, jeżeli się tych meczów nie przegrywa, jeżeli się te mecze wygrywa, to w następny tydzień się wchodzi jeszcze z większym entuzjazmem. Jeżeli te wyniki są mniej pozytywne, no to trzeba szukać tych bodźców takich pozytywnych, także na pewno to zwycięstwo nam pomogło w przygotowaniach na ten tydzień tutaj przed meczem z Legią.
I na koniec ode mnie, jakiego ty się spodziewasz spotkania? Jakie według ciebie, jaki to będzie mecz ze stołecznym zespołem?
No jeżeli chodzi tutaj o nasz zespół, no to jest mecz z Legią, ale już jak pokazała czy poprzedni sezon, czy ten sezon, my się nie dostosowujemy. Oczywiście analizujemy przeciwnika, patrzymy, jakie są jego mocne strony, jakie są jego słabsze strony, ale przede wszystkim my się skupiamy też na sobie, my nie wywracamy wszystkiego do góry nogami tylko dlatego, że to jest spotkanie z Legią. Dalej pracowaliśmy przez ten tydzień tak samo cały czas. Oczywiście, tak jak powiedziałem, zwracamy uwagę na to, jakie są ich mocne strony, jakie są ich słabsze strony. Mocne będziemy chcieli gdzieś zniwelować, słabsze wykorzystać, ale przede wszystkim na pewno tutaj się nie należy spodziewać zmiany stylu, jeżeli chodzi tutaj o nasz zespół.
Piotr Galiński, Telewizja Polska. To ja trochę kontynuując to pytanie Patryka, wy w czym upatrujecie swoją szansę? Czy to będzie nastawienie na kontry, bo na pewno jeśli chodzi o grę defensywną, to tam pracy wam nie będzie brakować.
No tak, Legia ma zawodników o wysokich umiejętnościach, jeżeli chodzi szczególnie o tych zawodników ofensywnych, ale gdzieś w każdym zespole Ekstraklasy jest jeden, dwóch zawodników, którzy decydują o sile danego zespołu. Podobnie będzie w zespole Legii.
My gdzie upatrujemy swoje szanse. Na pewno będą elementy czy momenty w grze, gdzie przykładowo Legia będzie się utrzymywała dłużej przy piłce, a na pewno będą też takie elementy, kiedy to my będziemy się utrzymywać dłużej przy piłce. Też ostatni mecz ze Śląskiem Wrocław był takim spotkaniem, że Śląsk gdzieś nie próbował tej piłki od tyłu gdzieś zbyt dużo rozgrywać, stąd gdzieś my musieliśmy jak najszybciej po odbiorze tej piłki wrócić gdzieś do swojego grania, gdzieś tej piłki tutaj po ziemi, czy przebijania się przez te ich szyki. Jeżeli chodzi o zespół Legii, to jestem przekonany, że oni gdzieś będą chcieli zagrać otwarte spotkanie i nie będzie tutaj żadnego stania z tyłu, a my z takimi zespołami gdzieś lubimy grać i też dobrze się w takim czymś czujemy, kiedy spotkanie jest otwarte, kiedy my możemy też swoje tutaj mocne strony, jeżeli chodzi o ofensywę, wypuklić.
To wbrew pozorom, czy wam nie będzie łatwiej grać w roli drużyny gości, bo wiemy, jakie ciśnienie jest też przy Łazienkowskiej. Oni muszą, a wy tylko możecie. Taka jest prawda.
No jeżeli chodzi tutaj, to tak samo my się z tym od dłuższego czasu gdzieś mierzyliśmy, że z tymi zespołami, które są teoretycznie niżej w tabeli, musimy się przez te zespoły gdzieś tutaj przebijać, jeżeli chodzi, bo te zespoły gdzieś zazwyczaj stoją w średnim lub w niskim pressingu. Jeżeli chodzi o te zespoły z górnej części tabeli, każdy zespół chce grać na swoich zasadach i każdy zespół chce przeciwnika zdominować, także do tej pory takie mecze pokazywały, że rzeczywiście to są mecze otwarte i w takich spotkaniach dużo się dzieje i z takimi zespołami czasami oczywiście teoretycznie łatwiej jest pokazać w tym zespole. Skupiamy się bardziej na działaniach zespołowych całego zespołu, a kto tam wyjdzie, czy to wyjdzie Carlitos, czy jakiś inny piłkarz, to już większego znaczenia tutaj, jeżeli chodzi dla nas, nie ma w tym momencie.
Rozumiem, że nie ma więcej pytań już ani do trenera, ani do, <clears throat> przepraszam, Patryka Stępińskiego. Jeszcze informacje dla mediów. <clears throat> Dzisiejszy trening odbędzie się w ośrodku treningowym przy ulicy Małachowskiego o godzinie 11:35. Pierwsze 15 minut będzie dostępne dla mediów. Jeśli chodzi o jutrzejszy mecz, przypomnę tylko godzina 20:30. Według naszych informacji spodziewany jest komplet publiczności. Oczywiście kibice Widzewa wykorzystali pełną pulę biletów, którą otrzymali od gospodarzy, więc też na Łazienkowskiej zespół będzie wspierać prawie 1800 fanów czerwono-biało-czerwonych. To wszystko dzisiaj. Bardzo dziękuję trenerowi Januszowi Niedźwiedziowi i Patrykowi Stępińskiemu. Państwu dziękuję za wzięcie udziału w dzisiejszym briefingu. Do zobaczenia, do jutra w Warszawie.